Na pewno wszyscy Państwo słyszeli o całej awanturze o podwyżki, do której w końcu nie doszło, podwyżki płac poselskich, ministerialnych i przede wszystkim zwiększenie dotacji dla partii politycznych. Słyszeli Państwo o tym, ale o co chodziło w tej aferze, to może nie wszyscy wiedzą. A ja wiem, wyjaśniam to w najnowszym numerze tygodnika Do Rzeczy, jakie jest drugie dno podwyżkowej sprawy i kto z kim naprawdę tutaj zagrał bardzo ostro, ale skutecznie i o co. Nie ma tego tekstu na okładce, <laughs> dlatego dopiero teraz pokazuję na tę okładkę. Na okładce rzadko, zapewne zbyt rzadko goszcząca u nas tematyka literacka. Co stało się ze Szczepanem Twardochem. O tym pisze Krzysztof Masłoń, ale to szersze zjawisko. Nie tylko autor, który kiedyś pisał książki takie jak Przemienienie, jak Epifania księdza Trzaski, książki zbuntowane przeciwko politycznej poprawności. Autor, który uchodził wtedy za koła prawicowego, przeszedł taką dziwną ewolucję, że dzisiaj propaguje ideologię L G B T, ale to i przypadek Jana Klaty, o którym też jest w tym numerze. No i w ogóle co się stało, że tacy ludzie odeszli od prawicy i poszli może z konformizmu, a może z jakiejś innej przyczyny w tamtą stronę. O tym ten tekst Krzysztofa Masłonia i w ogóle o wojnach kulturowych dużo piszemy, o tym, co stało się w radiu Nowy Świat, który miał być odtrutką na pisowską cenzurę, tylko okazało się, że obowiązuje tam zupełnie inna cenzura L G B T-owska. No nie tylko tam, jako człowiek, który już zdaniem jakiegoś amerykańskiego odpowiednika naszego stowarzyszenia Otwarta Rzeczpospolita powinien mieć jako homofob, a na dodatek antysemita, islamofob w jednym, zamknięty dostęp do mediów społecznościowych. Coś Państwu mogę powiedzieć, ale akurat ja w tym numerze o tym nie piszę. Piszą o tym inni. Chociaż nie wszyscy są zgodni. Wywiad z Michałem Moskalem, szefem Młodzieżówki Prawa i Sprawiedliwości na temat wojny kulturowej pewnie Państwa zaskoczy, bo u nas bywają rzeczy niepasujące do linii ogólnej uważanej za prawicową, ale zawsze są to rzeczy ciekawe. No a poza tym, o, już dwie i pół minuty gadam, więc więcej nie zdążę Państwu opowiedzieć, dlaczego złoto ludzie kupują i, i, i nie powiem o bardzo ciekawej rozmowie o prawosławiu, właśnie powiedziałem, no to też jest do obejrzenia w ogóle mnóstwo naprawdę jak zwykle świetnych materiałów. Proszę koniecznie kupić ten numer albo w kiosku, albo we sprzedaży, albo cały czas przypominam, jest taka cyfrowa specjalna prenumerata bezpośrednio u nas w redakcji i to jest naprawdę opcja godna uwagi. Czytajcie Państwo, warto.